Serdecznie pozdrawiam wszystkich przybyłych na Polish Heritage Night. Witam gospodarzy i gości, kibiców i zawodników drużyn Washington Wizards i San Antonio Spurs. Szczególnie witam Polaków i Amerykanów o polskich korzeniach. Osobne pozdrowienia kieruję do pana Marcina Gortata oraz organizatorów tej wyjątkowej imprezy. Życzę sukcesów panu Jeremiemu Sochanowi, który z klasą godną poprzednika reprezentuje Polskę w N B A. W imieniu Polaków w kraju dziękuję Państwu za to wspaniałe święto polskości za oceanem. Są dzisiaj z Państwem polscy żołnierze z jednostki wojskowej GROM, by przypomnieć o wieloletniej obecności Polski wśród obrońców wartości demokratycznych. Teraz Polska razem ze Stanami Zjednoczonymi ofiarnie wspiera Ukrainę, zapisując nowe, chlubne karty wspólnej historii walk o wolność. Cieszę się, że społeczność międzynarodowa poznaje polskie dziedzictwo poprzez takie inicjatywy jak Polska Noc w N B A. Życzę Państwu niezwykłych emocji podczas tegorocznego spotkania.